MotorMind to sklep motocyklowy z największym wyborem w Wielkopolsce.
Cześć, Dawid, redakcja Motovoyager, a ze mną jeden z motocykli z tegorocznego porównania naszych dziewięciu metod na turystę i to Voge D S X dziewięćset. Motocykl niezwykle interesujący, dlatego że bardzo przypomina inny motocykl, przypomina B M W sprzed kilku lat. Zresztą fabryka Voge'a produkowała i nadal produkuje silniki dla B M W, natomiast w tej samej fabryce powstaje również ten motocykl. Co tutaj znajdziemy? Znajdziemy tutaj silnik o pojemności niecałych dziewięciuset centymetrów sześciennych, o momencie obrotowym dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów maksymalnie. To wszystko jest zapakowane w typowo adventure'owy pakiet. Mamy zawieszenie Kayaby upside down, e, o dość dużym skoku. Mamy bezdętkowe szprychowane koła. Mamy siedemnastolitrowy zbiornik paliwa, który przy zużyciu podawanym przez producenta na poziomie lekko powyżej czterech litrów powinien pozwolić nam pokonać około trzystu pięćdziesięciu do czterystu kilometrów. Jakby tego było mało, mamy również elektronikę wyposażoną w cztery różne tryby jazdy. Mamy off-road, mamy rain, mamy touring. Ale jak to wszystko przekłada się na wrażenia z jazdy? Bo to jest tak naprawdę to, co jest interesujące dla Was i dla mnie. Voge jeździ naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Voge spra-, Voge jest jedną z tych, e, jednym z tych producentów, to jest jedna z tych marek, które trafiły na nasz rynek i każdy kolejny model pokazuje, że można robić motocykle, które równocześnie nie będą zabijać ceną, a również będą bardzo dobrze jeździć. Motocykle, które będą wyposażone w renomowane podzespoły, a równocześnie nie będą zabijać ceną. Będą wygodne, będą bezawaryjne, będzie można na nich polegać.
Coś więcej o motocyklu. Tak jak wspomniałem, jak widzicie, szprychowane bezdętkowe koła, szprychowane na zewnątrz. Bardzo dobre rozwiązanie dla każdego, kto bawi się w turystykę. Można wierzyć w to, że dętka jest fajnym, klasycznym rozwiązaniem, ale w praktyce każdy, kto chociaż raz próbował wymienić uszkodzoną dętkę w palącym słońcu, w lecie, w podróży, w trasie, wie, że to wcale nie jest dobre <laughs> rozwiązanie. O wiele prościej zakołkować oponę, zaszyć ją sznurkiem i po prostu pojechać dalej. I tutaj możemy to zrobić. To jest naprawdę wielki ukłon w stronę turystyki. Zawieszenie Kayaby e, posiada regulację. Posiada regulację, możemy je tutaj e, dostosować pod siebie i to też sprawi, że będziemy mogli dopasować charakterystykę jego pracy zarówno do naszych potrzeb, jak i do warunków na drodze, do obciążenia. Jadąc z bagażem, jadąc z pasażerem, będziecie, będziecie mieli możliwość dopasowania zawieszenia. Zniknie, zniknie problem, który się często pojawia, gdy motocykl po zapakowaniu go w podróż nagle przestaje się fajnie prowadzić. Tutaj to ryzyko jest naprawdę zminimalizowane, bo możecie coś z tym zrobić. Mamy duży ciekłokrystaliczny wyświetlacz, wręcz tablet, który podaje nam sporo informacji. Znajdziecie na nim między innymi ciśnienie w kołach. I tutaj jest również ukłon w stronę turystyki. To rozwiązanie naprawdę się przydaje. Dzięki niemu zauważycie, że być może złapaliście gwoździa, że może pora zjechać, że pora zjechać i dokonać naprawy, zanim opona będzie się nadawała tylko do wyrzucenia. Co jeszcze znajdziemy w tym motocyklu? Również w tym pakiecie są kufry. Motocykl z kuframi, ja tutaj będę się posił-, posiłkował ściągawką, ale jeżeli się nie mylę, to motocykl z kuframi kosztuje czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, co naprawdę jest bardzo dobrą ceną, jak za motocykl tak kompletny. Znajdziecie tutaj tempomat, znajdziecie tutaj regulowaną szybę, znajdziecie regulowane zawieszenie. W dodatku nie jest to zawieszenie firmy No Name. Znajdziecie tutaj hamulce sygnowane logo Brembo i te hamulce naprawdę dają rady. Motocykl wyjeżdża z salonu na oponach Pirelli. Mamy tutaj system bezkluczykowy, więc bardzo, bardzo dużo nowoczesnych rozwiązań. Mamy pełne oświetlenie L E D. Tutaj problem z Voge'em. Każdy kolejny test Voge'a robi się coraz bardziej problematyczny, bo lista wyposażenia i lista gadżetów, która jest dostarczana z motocyklem, jest na tyle długa, że ciężko jest ją zapamiętać. Ja jestem dziwnie przekonany, że już niedługo, na, kiedy będę testował kolejnego Voge'a, to po prostu będę czytał z kartki długą listę wyposażenia, bo naprawdę jest tutaj imponująco w stosunku do konkurencji, która na przykład nie zawsze jest skłonna dołożyć tempomat, która ciągle jeszcze wymaga, aby kluczyk wkładać w stacyjkę, do konkurencji, która chyba myśli, że każdy motocyklista jest tego samego wzrostu i regulowana szyba pozwalająca dopasować ochronę przed wiatrem do wzrostu jest jakimś bardzo trudnym rozwiązaniem. Okazuje się, że nie jest. Można takie rozwiązanie zastosować. E, mamy tutaj również dodatki, które pozwolą uniwersalnie podejść do drogi. Mamy gniazdo ładowania dwanaście wolt, rozwiązanie, które dzisiaj spotyka się coraz rzadziej, a szkoda.
bo możemy do takiego gniazda podłączyć nie tylko kompresor, możemy podłączyć pompkę, dzięki której napompujecie materac na biwaku. Możecie podłączyć całą masę uniwersalnych urządzeń. To jest standard, który nadal obowiązuje w turystyce. Mamy gniazda U S B, aby ładować podręczną i kieszonkową elektronikę, jakieś smartfony, powerbanki. To wszystko jest. Obsługa elektroniki to jest kolejna sprawa. Elektronika jest dobra, ale tylko wtedy, kiedy jest łatwo obsługiwalna. Nie ma nic gorszego niż motocykl wyposażony w olbrzymią ilość ustawień, ale równocześnie też wymagający przeczytania kilkusetstronicowej instrukcji obsługi i wożenia jej ze sobą, żeby w razie czego zmienić jakieś pojedyncze ustawienie. Tutaj ta obsługa elektroniki jest naprawdę intuicyjna. Jestem pewien, że po kilku, po kilku jazdach tym motocyklem będziecie mieli to już opanowane, będziecie mogli w pełni wykorzystać jego możliwości. Jeżeli chodzi o pozycję na motocyklu i ergonomię, tutaj również nie mam zastrzeżeń. Wszystko jest dokładnie tam, gdzie powinno być. Motocykl ergonomiczny od takiego źle zaprojektowanego odróżnia tylko jedna rzecz. Jeżeli wsiadacie na motocykl i wszystko jest dokładnie tam, gdzie oczekujecie, że będzie, to znaczy, że to jest motocykl, który został przemyślany. Jeżeli musicie zacząć regulować, przesuwać sety, zastanawiać się, o co opiera się wam but, to znaczy, że coś jest nie tak. W Voge'u tego problemu nie ma. Tutaj naprawdę wszystko jest, wszystko jest takie, jak powinno być. I wydaje mi się, że Voge jest takim motocyklem, który będzie zdobywał nasz rynek, nasz rynek szturmem, bo ten motocykl, jego jedyną wadą na chwilę obecną jest to, że ludzie ciągle jeszcze marce Voge nie ufają tak bardzo, jak mogliby ufać. Natomiast jestem pewien, że świadomość klientów będzie się zmieniać i z kolejnymi modelami wprowadzonymi na rynek, z kolejnymi przejechanymi kilometrami, właściciele tych motocykli będą się przekonywać, że Voge to jest naprawdę solidna marka, stosująca dobre rozwiązania i stosująca dobrą, solidną technologię. Technologię, którą znamy już z innych, z innych yy, motocykli europejskich. Zatem przekonajcie się sami, odwiedźcie salony, weźcie te motocykle na jazdy testowe, bo to sprawi, że być może odkryjecie markę, która trafi w wasze gusta i być może rozpoczniecie przygodę z turystyką. Nasze tegoroczne porównanie stawiało na turystykę asfaltową, więc yy, Voge w tym zestawieniu wydaje się być motocyklem, który jest nieoczywisty. dwudziestojednocalowe koło z przodu sugerowałoby, że jest to bardziej motocykl zorientowany na turystykę offroadową, a tak naprawdę ta maszyna jest bardzo uniwersalna. Jeżeli wyposażycie ją w drogowe, szosowe opony, takie jak na przykład założone tutaj opony Pirelli, odkryjecie, że nawet na bardzo ciasnych, technicznych winklach, na szybkich łukach, ten motocykl jeździ bardzo dobrze. Oczywiście ja zawsze powtarzam, że motocykl z kołem dwadzieścia jeden cali nigdy nie będzie tak zwrotny i poręczny, jak stricte drogowa maszyna.
Natomiast w swojej kategorii ten motocykl naprawdę bardzo, bardzo dobrze jeździ i ta drogowa turystyka, asfaltowa turystyka na takim Voge'u jest bardzo wygodna. Jest tutaj też kanapa, która jest na tyle duża, że bez problemu zmieścicie tutaj drugą osobę w normalnym rozmiarze. Wbrew pozorom to nie będzie tak, że musicie się martwić, czy ktoś się zmieści, czy nie. Tutaj tego miejsca jest dość. Są solidne uchwyty, dzięki którym pasażer czy pasażerka będą czuli się bezpiecznie. Jest kufer, co ciekawe, on posiada tutaj miękkie oparcie. On tutaj jest już przygotowany do tego, aby ktoś mógł się o niego oprzeć w czasie jazdy i pokonywać kilometry, nie, przy, nie przejmując się tym, że nie ryzykując sytuacji, gdzie gwałtowne przyspieszenie sprawi, że ktoś odchyli się nam do tyłu lub coś takiego. Także tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Mamy również stopkę centralną, rzecz, która obecnie jest montowana coraz rzadziej. W wielu motocyklach rezygnuje się z tego rozwiązania. Często nie ma nawet w akcesoriach możliwości do kupienia stopki centralnej. Natomiast w motocyklu turystycznym jest to rozwiązanie, które jest naprawdę bardzo dobre. W domu, w waszym garażu możecie mieć stojak motocyklowy, który pozwoli wam bez problemu nasmarować łańcuch.
Ja bym chciał powiedzieć tylko jedną rzecz, nie przerywając, trochę się, trochę się wcinając. Zaskoczył mnie ten motocykl totalnie. Ja bardzo się zdziwiłem, bo ja no, no, nie mam jakichś wielkich wymagań, jeśli chodzi o motocykle chińskie. Cały czas mam to w głowie, że to nie są jakieś motocykle wszystko wybitne. A D S X mm, zrobił na mnie naprawdę mega wrażenie i spokojnie mógłbym taki motocykl mieć. Jedziemy teraz na Teta i ja ten motocykl widziałbym spokojnie na, na, na Tecie.
Tak.
Moglibyśmy jechać po Włoszech, trzeba byłoby zmienić tylko i wyłącznie tutaj opony.
Tak. Tak.
Yy, powiedzmy zdjąć ten kufer centralny, założyć mu torbę, yy, wyłączyć te systemy śmieszne ostrzegawcze, no bo tutaj to opowiedziałeś o tym.
Nie, też jeszcze nie zdążyłem.
Jest tutaj radar z tyłu, jeżeli ktoś za blisko podjedzie, to tutaj się dzieje dyskoteka, zaczynając świecić trójkąty w lusterkach, zaczyna motocykl pokazywać awaryjne światełka, to jest jakaś taka mocna przesada, więc ja to wyłączyłem.
Tak.
Po tym jak to wyłączyłem, to się to wiadomo uspokoiło i jest już, jest już super, ale ten motocykl, tak jak się prowadzi, on ma dziewięćdziesiąt pięć koni, dziewięćdziesiąt pięć niuta, osiemset dziewięćdziesiąt pięć centymetrów sześciennych pojemności, dwieście trzydzieści osiem kilogramów wagi.
Tak.
To jest motocykl, który jest wręcz katalogowy, porówny, katalogowo bardzo porównywalny do, do innych motocykli wiodących. Fakt, no nie jest to klasnął i wytrzasnął, bo jest to wariacja Loncina na temat produkowanych przez nich silników B M W i innych podzespołów pakowanych do osiemset pięćdziesiąt G S-ów, więc można powiedzieć, że to jest chińska wersja G S A osiemset pięćdziesiąt, dlatego ten motocykl jest tak dobry. Co nie zmienia postaci rzeczy, że według mnie tutaj jakoś wiele nie oszczędzono, a wręcz do ceny, która podstawowa chyba jest czterdzieści sześć tysięcy złotych, zalano go bajerami, za które do B M W musimy sro-, słono płacić, srogo dopłacać i ta cena rośnie, rośnie i okazuje się, że po chwili mamy, mamy po prostu już prawie dziewięćdziesiąt albo, albo sto tysięcy.
Tak, a z kuframi czterdzieści dziewięć dziewięćset. Tak. Ten motocykl ma tylko jedną dużą wadę. Wiesz jaką?
Nie umiem wyłączyć kontroli trakcji w nim.
Nie.
To jest moja wada.
Jedyna wada tego motocykla to jest to, że ludzie ciągle jeszcze boją się zaufać tej marce.
Ale to nie jest wada tego motocykla, to jest wada, wada ludzka. Były głosy, że ten, niektórych testujących, że ten motocykl szarpie przy niskich biegach na trybie, przy niskich obrotach, na niskich biegach w trybie sport.
Przy, niski, przy, nis, przy niskich obrotach w trybie sport, tak.
Czułeś to?
Nie.
Ja też tego nie czułem.
Nie.
Specjalnie jeździłem w trybie sport. Kompletnie nie wiem, o co chodzi. Mamy tutaj naprawdę świetny, dynamiczny silnik tak. I bardzo was proszę, jedna rzecz. Wyciągaj... Ja nie jestem alfą i omegą, Dawid nie jest alfą i omegą. My wszystkiego nie wiemy, my też nie będziemy na motocyklizm patrzeć waszymi oczyma. My możemy wam podświetlić temat na zasadzie takiej, słuchajcie, Voge jest godny waszego zainteresowania.
Tak.
Idźcie do dealera, to są nowe motocykle, wyda- wydaje mi się, że dealerzy powinni mieć je porejestrowane. Wpłaćcie tą kaucję, jeżeli jest wymagana dwa trzy tysiące, pojeździcie tę, tą godzinkę czy dwie, oddajcie ten motocykl, napiszcie w komentarzu, co, co czujecie. Dodajcie go do swojej listy, nie wiem, życzeń, marzeń, do kupna, do przejażdżki, do wyrobienia sobie zdania opinii, bo nie ma nic gorszego niż powtarzanie cudzych opinii, wkładając je we własne usta i mówiąc, że no, według mnie. Yy, według mnie to jest naprawdę dobry motocykl i nie zajął u nas tutaj, nie wiem, trzeciego, czwartego miejsca, tylko dlatego, że były dużo droższe i jeszcze lepsze tak.
Dokładnie.
motocykle. Tylko biorąc pod uwagę, jeżeli byśmy zajrzeli bardzo nieładnie w wasz portfel i okazało się, że tam mocno wyduszone i to takie, takie wymęczone jest pięćdziesiąt tysięcy złotych, to to jest wasz wybór.
Proszę. To, to wtedy będą to dobrze wydane pieniądze.
To to jest wasz wybór. Tak, to jest wasz wybór.
Dobrze wydane, dobrze zainwestowane pieniądze.
I dostajecie, dostajecie za pięćdziesiąt tysięcy złotych motocykl, który z zamkniętymi oczami, jakbyśmy tak zaczęli opisać, opowiadać, to wart jest teraz według... No oczywiście te motocykle są przewartościowane trochę, bo to już jest wariactwo, ile wszystko kosztuje ostatnimi czasy, ale ten motocykl teoretycznie mógłby spokojnie, jeżeli by miał trzy literki, tak? Tutaj zamiast czterech Voge by miał napisane trzy literki, wiadomo jakie, kosztowałby wtedy spokojnie osiemdziesiąt tysięcy i uwaga, ludzie by dawali, bo, bo płacimy też za znaczek.
Tak, tak, tak. Tak. Tak, oczywiście, dlatego przekonajcie się sami. Po prostu, jeżeli zastanawiacie się, czy warto zaufać tej marce, przekonajcie się sami. Wybierzcie się do salonu, weźcie ten motocykl na jazdę testową, objeździcie go, wybierzcie się gdzieś w weekend i wtedy możemy podyskutować na temat tego, czy macie takie same odczucia jak my, ale jestem pewien, że będziecie pozytywnie zaskoczeni tym, jak dużo motocykla dostajecie za stosunkowo niewielkie pieniądze.
Tym miłym akcentem. Ja nie mam więcej do dodania.
Dziękujemy. Motovoyager. Na razie.
Michał Brzozowski, Dawid Majewski. Przepraszam bardzo, że tak się wpierdzieliłem, ale przyszedłem tu, bo zapomniałeś o um, amortyzatorze skrętu.